W dzisiejszym filmie wytłumaczę przekształcanie wzorów i mamy tutaj polecenie, żeby wyznaczyć ze wzoru wskazaną wielkość, czyli na przykład w przykładzie A mamy z tego wzoru wyznaczyć wielkość F, czyli chodzi o to, żeby ten wzór właśnie tak przekształcić, żeby F zostało samo, czyli żeby doprowadzić do takiej postaci, żeby było F równa się reszta. I już tłumaczę, jak to się robi. Czyli teraz tak, w przykładzie A mamy P równa się E razy F podzielić przez 2. No i dążymy do tego, żeby F zostało samo. Na początku, żeby sobie nieco ułatwić, żeby może to było bardziej czytelne, warto sobie to równanie odwrócić, to znaczy, żeby ta niewiadoma, ta wielkość, którą mamy wyznaczyć, była po stronie lewej. To nie jest etap konieczny, natomiast w mojej opinii tak jest łatwiej. Czyli zapisuję to samo, tylko odwrotnie. Czyli E razy F podzielić przez 2 równa się P. No i teraz, jak rozwiązujemy równania, bo to jest właśnie równanie, to jak chcemy się czegoś pozbyć, coś skrócić, to zawsze robimy to wykonując obustronnie działanie przeciwne. No i właśnie tak też będziemy tutaj robić, to znaczy widzimy, że przy wielkości F przeszkadza nam ta niewiadoma E i dwójka. No i tego właśnie musimy się pozbyć. Na początku najłatwiej pozbyć się mianownika, czyli przypominam, że kreska ułamkowa oznacza dzielenie, czyli jeżeli chcemy skrócić coś, co jest na dole w mianowniku, to robimy to właśnie wykonując działanie przeciwne do dzielenia, czyli mnożenie. Zatem ja obustronnie całe równanie mnożę razy 2. Zatem po lewej stronie te dwójki właśnie nam się ładnie ze sobą skrócą i o to też właśnie chodzi. I zostanie nam to, co jest u góry, czyli E razy F, natomiast po prawej stronie mnożymy, czyli P razy 2, no to będzie po prostu 2P. No i jest coraz już bliżej do wyznaczenia F. Jeszcze przy F stoi E, które nam przeszkadza. Między E i F jest mnożenie, więc już mam nadzieję, że wiemy, że żeby E skrócić, musimy zrobić obustronnie dzielenie. Czyli znowu teraz zapisujemy, że będziemy dzielić przez E. Zatem po lewej stronie zostanie nam już samo F, no bo E podzielić przez E to jest 1, czyli zostanie nam 1F, a po prostu F. Natomiast po prawej stronie już musimy podzielić. I w tym przypadku najlepiej to dzielenie zapisać jako kreska ułamkowa, czyli 2P podzielić, czyli właśnie kreska ułamkowa przez E. No i w ten sposób ten wzór właśnie przekształciliśmy w ten sposób, żeby wyznaczyć wielkość f. Czyli doprowadziliśmy właśnie do sytuacji, w której f jest samo, czyli f równa się. Dobrze, i teraz przykład B, w którym mamy wyznaczyć z tego wzoru wielkość h, czyli tak jak mówiłam w poprzednim przykładzie, zawsze łatwiej jest, kiedy ta niewiadoma, którą mamy wyznaczyć, będzie po lewej stronie, więc pierwszy krok już zrobię od razu, czyli chodzi o to, żeby to samo równanie przepisać po prostu odwrotnie, czyli 1 trzecia AB razy h równa się v. No i tak samo pozbywamy się, wykonując działanie przeciwne, tych wielkości, które nam przy h przeszkadzają. Na początku najlepiej zacząć od mianownika, czyli od trójki. Czyli żeby pozbyć się tego, co jest na dole, mianownika musimy pomnożyć. Czyli całe równanie mnożymy razy 3, żeby właśnie pozbyć się tej trójki, tej 1 trzeciej. Czyli w takim wypadku po lewej stronie ta trójka z trójką się skracają i zostanie nam AB razy h, czyli AB razy h równa się, natomiast już po prawej stronie trzeba normalnie pomnożyć, czyli v razy 3 to będzie po prostu 3v. No i teraz jeszcze przy h przeszkadza nam AB, między AB a h jest mnożenie, więc znowu tak samo działanie przeciwne, czyli dzielenie. Zatem dzielę przez AB. No i znowu po lewej stronie AB nam się ładnie skróci, o to nam też właśnie chodziło, czyli po lewej stronie zostanie nam samo h, no i równa się, i tutaj tak samo to dzielenie polecam zapisać za pomocą kreski ułamkowej, czyli 3v podzielić przez AB. No i w ten sposób z tego wzoru wyznaczyłam wielkość h. Dobrze, i teraz przykład C. W przykładzie C mamy wyznaczyć natomiast B. No i teraz tak, w przykładzie C już też zrobię od razu to samo, to znaczy zapiszę ten wzór odwrotnie, czyli A dodać B razy H podzielić na 2 równa się P. No i znowu pozbywamy się wszystkiego, wykonując działania przeciwne i znowu tak samo na początku najlepiej pozbyć się dwójki z mianownika, czyli musimy zrobić obustronnie mnożenie właśnie razy 2. Zatem po lewej stronie dwójki nam się ze sobą skrócą i zostanie nam to, co jest w liczniku, czyli u góry, zatem zostanie nam A dodać B razy H, tutaj jest oczywiście mnożenie, może je teraz tutaj już zapiszę, i równa się P razy 2, czyli 2P.
No i teraz tak, w nawiasie mamy A dodać B i razy H. Najpierw najłatwiej będzie pozbyć się teraz tego H. Tutaj mamy mnożenie, więc działaniem przeciwnym jest dzielenie, zatem obustronnie dzielimy przez H. No i teraz tak, jak lewą stronę podzielę przez H, no to te H nam się właśnie po prostu ze sobą skrócą i zostanie nam A dodać B. I teraz jak to H się już skróci, to ten nawias jest niepotrzebny. Ten nawias jest tutaj po to, żeby wskazać nam po prostu to, co musimy zrobić najpierw, czyli wiemy, że najpierw robimy to, co jest w nawiasie, natomiast jak to mnożenie już się tutaj skróci, no to ten nawias też jest zbędny, czyli A dodać B już bez nawiasu i równa się 2p podzielić przez h, czyli właśnie 2p kreska ułamkowa, no i podzielić przez h. No i ostatni już krok, czyli mamy wyznaczyć b, czyli trzeba pozbyć się jeszcze literki a. To a można po prostu sobie przenieść na drugą stronę, bo tutaj już nie będziemy posługiwali się mnożeniem ani dzieleniem, czyli no a jest dodatnie, czyli to chodzi o to, że jakbyśmy chcieli to po prostu tak obustronnie odjąć, natomiast ja może to po prostu przeniosę. Czyli jak już mamy te działania dodawanie, odejmowanie, no to zamiast zapisywać to na kresce, to można to po prostu przenieść na drugą stronę, oczywiście pamiętając o zmianie znaku na przeciwny. Czyli jak przeniosę A, to po lewej stronie zostanie nam samo B, czyli B równa się 2p podzielić przez h, przepisuję bez zmiany. No i to przenoszę, czyli A tutaj jest dodatnie, więc jak przeniosę, no to zmiana znaku, czyli będzie ujemny, czyli będzie odjąć A. Oczywiście to odejmowanie też można byłoby zrobić na kresce, czyli narysować kreskę i napisać odjąć A. Byłoby to dokładnie tak samo. Natomiast no ja zawsze robię to w ten sposób, że już te wolne takie wyrazy po prostu przenoszę na drugą stronę, pamiętając oczywiście właśnie o tej zmianie znaku. No i w ten sposób wyznaczyliśmy B. No i jeszcze ostatni przykład, czyli przykład D, w którym mamy wyznaczyć wielkość A, czyli tutaj wyznaczamy A. No i teraz zrobię to znowu tak samo jak zawsze, czyli od razu też całe to równanie zapiszę sobie odwrotnie, żeby moja niewiadoma była po stronie lewej. Czyli tak, mamy tutaj R razy i w nawiasie A dodać B, dodać C, podzielić przez 2 równa się P. No to znowu schemat postępowania bardzo podobny. Pozbywam się na początku mianownika, mnożąc całe równanie razy 2, czyli razy 2, no i dosyć prosto, czyli po lewej stronie dwójki nam się skrócą i zostanie nam to, co jest u góry, czyli w liczniku, zatem R A dodać B dodać C, no i po prawej stronie P razy 2, czyli 2P. No i teraz między R a nawiasem jest oczywiście w domyśle mnożenie, więc najłatwiej pozbyć się teraz tego R właśnie, czyli trzeba podzielić całe równanie przez R. I bardzo podobna sytuacja jak w poprzednim przykładzie, czyli teraz jak to R po lewej stronie się skróci, no to ten nawias już znowu nie jest konieczny, czyli można to sobie po prostu zapisać jako A dodać B dodać C i równa się 2P podzielić, czyli kreska ułamkowa, na R. No i teraz w tym tutaj równaniu chcemy wyznaczyć A, więc no B i C traktujemy już jako wyrazy wolne, więc można je po prostu przenieść na drugą stronę ze zmianą znaku, czyli będę przenosiła na drugą stronę C i będę przenosiła na drugą stronę B. Oczywiście właśnie pamiętając o tym, że jak coś przenoszę na drugą stronę, to zawsze koniecznie trzeba zmienić znak na przeciwny. Zatem po lewej stronie już jak poprzenoszę B i C, to zostanie mi samo A i o to właśnie chodzi. No i równa się 2P podzielić na R przepisuję bez zmiany. No i teraz B przenoszę, czyli będzie odjąć B i jeszcze odjąć C. No i w ten sposób wyznaczyłam właśnie z tego wzoru, czyli tak go przekształciłam, że wyznaczyłam wielkość A.